Cześć, dzień dobry, witam Was. Z tej strony Justyna na Instagramie i na YouTubie Pani od Tarota. Cieszę się bardzo, że spotykamy się na kolejnym filmie na tym kanale. Tym razem jest to prognoza na marzec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku dla wszystkich znaków zodiaku. Kochani, pamiętajcie, to są prognozy ogólne, więc weźcie z nich to, co z Wami rezonuje i odpuśćcie to, co z Wami zupełnie nie rezonuje. Tradycyjnie prognozę będziemy robić dwoma taliami. Pierwszą sprawdzimy energetykę ogólną, czyli takie zdarzenia, które pracują gdzieś w tle, jakieś potencjały energetyczne na ten miesiąc, a drugą talią sprawdzimy poszczególne obszary życia, takie jak relacje, uczucia, emocje, praca, finanse i wyzwania dla poszczególnych znaków zodiaku. Gdyby wołała Was prognoza indywidualna albo gdybyście mieli jakiekolwiek pytania do moich kart, to zapraszam do kontaktu przez moją stronę internetową w w w kropka pani od tarota kropka p l. Tam można bezpośrednio zamawiać poszczególne rozkłady i usługi. Tymczasem zapraszam Was już na prognozę dla poszczególnych znaków zodiaku. Dobrze, kochani, to spójrzmy na karty dla naszych astrologicznych wodników na marzec. Dobrze, kochani, spójrzmy na te karty dla wodników i pamiętajcie proszę, że jest to energetyka ogólna, więc weźcie to, co z Wami rezonuje i odpuśćcie to, co z Wami zupełnie nie rezonuje. I jednocześnie chciałam podkreślić, że jeden rozkład tarota nie zmieni Waszego życia, ale Wy z jego pomocą możecie. I jeżeli chodzi na te ka- o te karty w energetyce ogólnej na marzec, to tutaj mamy taką historię, że być może wodniki wyczekują na jakieś współpracę, na jakieś projekty grupowe, coś, co będziecie realizować we współpracy z innymi. Natomiast warto, aby przy takich przedsięwzięciach ustalać być może samemu ze sobą, być może ustalać z innymi oczekiwania i to, co realnie może być zrobione, żeby pod koniec miesiąca tutaj uniknąć jakichś rozczarowań. To jest taka ogólna dynamika i spójrzmy na te karty jeszcze pojedynczo. Ten początek marca może wodnikom upływać w pewnym spowolnieniu. Tutaj mamy kartę dwójki buław, to jest karta takiego zatrzymania, tego, że czas może płynąć powoli. Być może w tym pierwszym tygodniu nic się dla Was szczególnego, kochani, nie wydarzy, ale tak jak powiedziałam, też możecie mieć tutaj poczucie spowolnienia, tego, że decyzje nie zapadają, że coś się odracza w czasie. Być może w czasie będą się odraczały te współprace, o których mówiłam. Natomiast sprawdzaj ze sobą, drogi wodniku, czy te współprace odraczają się ze względu na jakieś warunki zewnętrzne, czy być może Ty trochę zwlekasz z podjęciem danej współpracy. Natomiast tutaj no coś się może ślizgać w czasie, decyzje mogą nie zapadać, pewne rzeczy, na które czekacie, mogą się przesuwać. Karty podpowiadają, aby ten czas wykorzystać na obserwację i na analizę sytuacji, na planowanie dalszych posunięć. I w drugim tygodniu marca mamy trójkę monet. Tutaj w cudzysłowie możecie już wchodzić do akcji, działać w grupie, działać zespołowo i to może się różnie manifestować, bo dla kogoś to może być organizowanie podróży w paczce znajomych. Ktoś być może będzie jechał z partnerem czy z partnerką do Ikea, a potem skręcał meble. Być może pojedziecie ze znajomymi do schroniska wyprowadzać psiaki. Ta trójka monet, ona się różnie może realizować, natomiast tutaj chodzi o to, że jest zarysowane energetycznie jakieś działanie w grupie, jest zarysowana współpraca między różnymi osobami i to, że ten efekt końcowy, który możemy osiągnąć, to jest pewna synergia. Jesteśmy w stanie osiągnąć więcej razem niż pojedynczo. Natomiast to, co jest istotne przy tej trójce monet, to komunikacja, to żeby wszyscy członkowie grupy wiedzieli, jaki jest wspólny cel, na co dokładnie się umawiamy. I tutaj o taką komunikację i o jakiś horyzont oczekiwań warto zadbać, żeby właśnie na koniec miesiąca móc uniknąć jakiegoś rozczarowania. Ponadto, gdyby dla wodników, szczególnie w obszarze zawodowym, w tym drugim tygodniu miesiąca wychodziły jakieś kwestie, jakieś perspektywy, które wnoszą możliwość rozwinięcia Waszych umiejętności, rozwinięcia Waszych kompetencji, to też warto sobie urealniać, czy to, co sobie wyobrażacie, to jest ten efekt końcowy i czy to się może na jakąś praktykę przełożyć, bo tutaj też mogą się pojawiać właśnie szanse i okazje na rozwój zawodowy. Ponadto może być też tak, że na niwie relacji międzyludzkich ktoś z Waszego otoczenia się w cudzysłowie uruchomi i będzie tutaj chciał nawiązywać relacje z Wami, jakoś bardziej w tą relację inwestować. To może być osoba w typie pazia kielichów i zazwyczaj to będzie osoba albo młodsza od Was, albo w jakiś sposób być może niedojrzała i przez inwestowanie w relacje mam na myśli no, Zacieśnianie tej relacji, pogłębianie tej relacji, czy to poprzez rozmowę, czy wspólny spacer, być może wyjście na kawę albo jakąś inną aktywność. Natomiast tutaj, kochani, weźcie pod uwagę, że osoby w paziu kielichów mogą być bardzo sympatyczne, mogą mieć najlepsze intencje na świecie, natomiast często jest tak, że nie do końca potrafią pewne kwestie wyszacować i realnie ocenić, bujają trochę w obłokach, w związku z czym te obietnice, które składają, bywają ulotne, więc tutaj też warto moderować własne oczekiwania. Ponadto ten trzeci tydzień marca w ogóle może być miłym czasem, być może też towarzysko. Tutaj mogą się pojawić jakieś sympatyczne, acz ulotne chwile, czy to właśnie w gronie znajomych, czy być może z jakąś osobą, która będzie tutaj emocjonalnie Wami zainteresowana. W tym trzecim tygodniu warto też, aby wodniki sprawdzały ze sobą, jeżeli chodzi o potrzeby intuicji, bo tutaj być może na jakimś takim wewnętrznym poziomie będziecie wiedzieli, że chcecie podążać w konkretnym kierunku i jeżeli tak będzie, to warto tego posłuchać również po to, żeby uniknąć rozczarowań. Tutaj warto słuchać intuicji i starać się nie być naiwnym w stosunkach międzyludzkich. Ponadto w tym trzecim tygodniu marca i w ogóle w tej drugiej połowie marca warto unikać myślenia życzeniowego, lepiej opierać się tutaj na faktach, na jakichś realnych szacunkach, też po to, żeby jakichś rozczarowań na koniec miesiąca uniknąć. Warto też, aby wodniki sprawdzały ze sobą, czy być może w ich codzienności, w ich kontaktach międzyludzkich, czy to prywatnych, czy być może pracowych, pojawiają się sytuacje, które jakoś Was, kochani, poruszają. Być może postrzegacie się jako osobę wrażliwą i są sytuacje, które na przykład wprawiają Was w jakieś poczucie niepewności, czy być może poczucie winy, a być może czujecie wstyd bądź coś, co moglibyście nazwać kompleksami. I ten paź kielichów w trzecim tygodniu również zachęca do obserwacji siebie i siebie w takich sytuacjach i sprawdzaniu, czy coś takiego się pojawia, a jeżeli tak, to być może jakie wydarzenia z przyszłości się, się z tym łączą, jak ja w danej sytuacji reaguję. Być może warto się temu poprzyglądać, zaopiekować, żeby też tutaj nie doświadczać w przyszłości właśnie jakiegoś poczucia winy czy niepewności. I w czwartym tygodniu mamy kartę Trójki Mieczy i ta karta może wnosić, że ta końcówka marca może być dla wodników trudniejsza. Tutaj, kochani, może Was czekać jakieś rozczarowanie i to się różnie może manifestować. Być może część wodników miała nadzieję na to, jak się rozwinie relacja z osobą w typie pazia kielichów, natomiast ta relacja nie rozwinęła się w tym kierunku, w którym byście, kochani, chcieli i to może być rozczarowanie. Być może odkryjecie, Że na przykład nie opłaciliście jakiejś faktury albo przeoczyliście termin egzaminu i będziecie potrzebowali do niego podejść jeszcze raz. To też może być rozczarowanie. Tutaj no, coś może sprawić, że doświadczycie jakiegoś żalu. Natomiast ta trójka mieczy w sercu też prosi o to, żebyś, drogi wodniku, właśnie uważnie monitorował swoje oczekiwania względem współprac, względem relacji, w ogóle względem rzeczywistości, bo unikając nadmiarowych oczekiwań też możesz tutaj uniknąć rozczarowania pod koniec miesiąca. Tak to, kochani, dla Was wygląda. I jeżeli chodzi o osoby szukające pracy, to mam takie poczucie, że w drugim tygodniu lutego mogą się pojawić jakieś oferty, jakieś okazje do podniesienia kompetencji, natomiast warto tutaj dobrze ustalić wszystkie szczegóły, a nie polegać na własnych wyobrażeniach właśnie po to, żeby uniknąć jakichś rozczarowań. A jeżeli chodzi o osoby szukające kogoś do relacji, to mamy tutaj pazia kielichów. To może być mężczyzna, to może być kobieta, partner bądź partnerka. Taka osoba może być zapośredniczona albo przez grono znajomych, albo przez środowisko zawodowe. Natomiast mam takie poczucie, że to albo może być osoba młodsza od Was, kochani, raczej delikatna, raczej wrażliwa, albo w pewnym sensie niedojrzała emocjonalnie. I tutaj karty, kochani, podpowiadają, że jeżeli nastawicie się na jakieś konkretne scenariusze w relacji z tą osobą, to możecie właśnie doświadczyć też jakiegoś poczucia rozczarowania. Bo tak jak mówiłam tutaj, w paziu kielichów bardzo często możemy liczyć na sympatyczne, niezapomniane momenty, miłe chwile, natomiast te chwile są ulotne, a osoby w paziu kielichów często nie dotrzymują jakichś obietnic, które złożyły. Więc sprawdzaj, drogi wodniku, sam ze sobą, sama ze sobą, jakie oczekiwania wnosisz do danej relacji. I spójrzmy już na same relacje. Piątka kielichów, czwórka mieczy, dziesiątka kielichów. Patrząc na te karty, mam takie poczucie, że marzec może być w relacjach dla Was, kochani, wymagający i że to jest taka historia powolnego powrotu do równowagi emocjonalnej po jakichś wydarzeniach, które być może będziecie potrzebowali przeprocesować na początku marca. I na początku marca mamy piątkę kielichów i ta karta może właśnie wnosić, że tutaj wodniki doświadczą jakiejś straty, będą coś przeżywać, będą procesować jakiś ból, jakiś żal. I kochani, to się różnie może manifestować, bo dla kogoś to będzie odwołana randka, na którą ta osoba bardzo liczyła, a ktoś może opłakiwać jakieś emocje, które na przykład już wygasły, jakieś uczucie, które już się wypaliło w danej relacji i to może być przyczyna opłakiwania. I w tej piątce kielichów ważne jest to, żeby dać sobie przestrzeń na przeżycie tych emocji, żeby zrobić im miejsce, wypłakać się, jeżeli macie taką potrzebę, natomiast nie jest polecane nadmierne przeciąganie tego stanu i płakanie nad rozlanym mlekiem.
I patrząc na kolejną kartę, mam takie poczucie, że mimo wszystko ta strata, to, to czego wodniki doświadczą na początku marca, może u nich powodować taką potrzebę wycofania się, czy to psychicznego, czy być może będziecie się po prostu też w związku z tymi emocjami gorzej czuli fizycznie. Natomiast tutaj w środkowej części miesiąca możecie chcieć wycofywać się do, na bezpieczne, z góry upatrzone pozycje, być może po prostu zostawać w domu, nie wychodzić do świata, odpoczywać i regenerować się. I tutaj też karty bardzo proszą, abyś, drogi wodniku, sprawdzał ze sobą, czy ty się czujesz dobrze, czy nie jesteś jakoś podziębiony, czy być może nie masz słabszej formy fizycznej, bo czwórka mieczy bardzo często też prosi o to, żeby dać sobie przestrzeń na regenerację. I w ogóle w tej środkowej części miesiąca może być właśnie tego kontaktu towarzyskiego mniej też ze względu na to, że wy będziecie w słabszej formie, bądź po prostu będziecie chorzy, albo osoby z waszego otoczenia będą chore i tej przestrzeni na spotkania będzie mniej. Ta karta wnosi też jakieś opóźnienia i przesunięcia, właśnie być może też w związku ze słabszym samopoczuciem. I to, co jest bardzo istotne i powtórzę to jeszcze raz, to gdybyście się, kochani, czuli słabiej, byli w słabszej formie, to karty bardzo mocno proszą o to, żebyście dali sobie przestrzeń na regenerację i zadbali o swoje zdrowie. I ten układ kart jest właśnie o takim powolnym dochodzeniu do siebie, o przeżywaniu tych emocji, o łapaniu balansu i wracaniu do równowagi. Bo pod koniec miesiąca mamy już dziesiątkę kielichów, która wnosi, że tutaj możecie nabrać ochoty na kontakty towarzyskie. Możecie chcieć wychodzić do ludzi i możecie cieszyć się dobrą atmosferą w doborowym towarzystwie. Natomiast to najczęściej jest jakiś bliski krąg. To mogą być członkowie rodziny, to mogą być bliscy znajomi i przyjaciele. Tutaj dom, rodzina, miłość, zdrowie, wszystkie te rzeczy są pod koniec marca w relacjach wzmocnione. A gdybyś miał, drogi wodniku, właśnie takie poczucie, że być może trochę Ci tego brakuje, to też karty podpowiadają, że warto się zatroszczyć o tworzenie sytuacji, kiedy będziesz mógł doświadczać takiej dobrej, przyjacielskiej atmosfery, która być może będzie tutaj odpowiadała na Twoją potrzebę wspólnoty, autentyczności i bliskości. Tak te karty dla Was wyglądają. I jeżeli chodzi o osoby szukające kogoś do relacji, to tutaj w tych kartach na relacje karty nie definiują mi partnerów czy partnerek, definiują mi być może właśnie jakieś spotkania, jakieś relacje, które czy to nie poszły w tą stronę, w którą byście chcieli, czy być może coś nie doszło do skutku i Wy sobie to możecie, kochani, tutaj przez większą część miesiąca przeżywać, a potem w cudzysłowie wrócić już do żywych, spotykać się ze swoimi znajomymi, natomiast nie mam tutaj partnerów czy partnerek do relacji. I spójrzmy na pracę.
Siódemka kielichów, as mieczy, wisielec. Patrząc na te karty w obszarze zawodowym dla wodników, mam takie poczucie, że tutaj scenariusz na marzec może być taki, że macie, kochani, jakieś mylne wyobrażenia na temat pewnych umów bądź kwestii administracyjnych i ze względu na to, że rzeczywistość potem te wyobrażenia zweryfikuje w inny sposób, albo coś przy tych umowach będzie się przeciągać i przedłużać, albo w ogóle wy, kochani, zmienicie punkt widzenia na daną kwestię umowną czy administracyjną. I spójrzmy na te karty jeszcze pojedynczo. Tutaj w początku miesiąca mamy siódemkę kielichów, która jest par excellence zdradliwą kartą. To jest trudna karta, ponieważ tutaj potrzebujemy zakwestionować swoje własne wyobrażenia, bo w tej karcie mamy taką bardzo mocną tendencję do nakręcania się na pewnego rodzaju scenariusze, a rzeczywistość najczęściej potem weryfikuje je w inny sposób. Przykładowo tutaj, drogi wodniku, możesz sobie wyobrażać, że twoi współpracownicy bądź twój przełożony zareaguje na jakąś sytuację w określony sposób, a potem okaże się, że ten sposób, ta reakcja była zupełnie, zupełnie inna. Więc tutaj, kochani, sprawdzajcie swoje wyobrażenia i starajcie się nie nakręcać na różnego rodzaju scenariusze. Ponadto warto też właśnie uważać na to, w co angażujecie swoją energię zawodowo, żeby uniknąć sytuacji, w której rozgrzebiecie siedem projektów, żadnego nie skończycie, natomiast energia pójdzie, właśnie przysłowiowa para pójdzie w gwizdek, bo w tej karcie wszystko wydaje nam się atrakcyjne, natomiast w związku z tym rozproszeniem energii potem nic nie jest doprowadzone do końca. Tutaj też mogą być niejasne wszystkie informacje, więc warto albo dać sobie czas, albo próbować sobie urealniać. I takim dobrym momentem na urealnianie może być środkowa część miesiąca. Tutaj może mieć miejsce jakaś jasna, klarowna komunikacja, być może komunikacja też związana z jakimiś przestojami, bądź z pewną zmianą punktu widzenia, z pewną zmianą perspektywy w tym środowisku pracy, w tym miejscu pracy, w którym jesteście. Ponadto też w tej środkowej części miesiąca mogą dla wodników pojawiać się właśnie kwestie umowne, czy to nowych aneksów, czy być może jakichś dodatkowych zadań. Tu może być jakaś komunikacja właśnie związana z umowami, z zadaniami, z szeroko pojętymi kwestiami administracyjnymi. Tutaj być może też będą się pojawiały jakieś kontrole. Warto też, abyś, drogi wodniku, właśnie sprawdzał, co Ci się pojawia w głowie w tej części miesiąca, bo ten as mieczy też może wnosić jakieś genialne pomysły. Być może w pewnym momencie zapalić się przysłowiowa żaróweczka. W tym czasie warto też stawiać na jasną, klarowną komunikację opartą na faktach. I pod koniec marca mamy kartę wisielca i ten wisielec może wnosić po pierwsze jakąś zmianę narracji, komunikacji wokół pewnych tematów, w tym środowisku zawodowym, ale może być też tak, że to Ty, drogi wodniku, zmienisz punkt widzenia właśnie na pewne sprawy, na pewne kwestie administracyjne. Ponadto ta końcówka marca może też wnosić jakieś zawieszenie. Tutaj sprawy mogą nie płynąć i mogą być jakieś kwestie, projekty czy inne tematy pracowe zawieszone. Tu może, może być potrzebny czas, żeby coś mogło ruszyć. Przyznam, że ten układ kart na marzec dla wodników w obszarze zawodowym jest dosyć specyficzny. Tak jakby najlepszym okienkiem czasowym na załatwianie różnych spraw zawodowych był środek miesiąca, bo wtedy realnie, konkretnie coś możecie załatwić, wiedząc jakby na co się umawiacie, jasno komunikując i tutaj można dobijać targu. Natomiast zarówno początek, jak i końcówka mar- marca mogą upływać czy to w jakiejś dezorientacji, czy w jakimś zawieszeniu. Tak to dla Was, kochani, wygląda i spójrzmy na finanse. Dziesiątka monet, król buław, królowa monet. Patrząc na te karty w finansach dla wodników, nasuwa mi się takie sformułowanie, że marzec może być, kochani, na bogato, a przynajmniej jest taki potencjał. Na początku miesiąca mamy kartę dziesiątki monet i po pierwsze ta karta może wnosić tutaj dla wodników jakieś kwestie rodowe związane z majątkiem rodowym, z nieruchomością. Być może tutaj trzeba będzie coś załatwić, coś rozliczyć, być może będzie do Was wracała jakaś osoba w typie króla buław, czyli takiego mężczyzny charyzmatycznego, władczego, autorytarnego, właśnie w sprawie tych kwestii związanych z majątkiem rodowym. Natomiast mam poczucie, że te kwestie mogą zostać pod koniec miesiąca rozliczone dla Was w pozytywny sposób. Ponadto też może być tak, że ten początek marca przyniesie dla wodników jakieś pozytywne rozliczenie Waszych wcześniejszych działań. Tutaj jakieś działania mogą wreszcie przynieść plon i to się, kochani, różnie może materializować. Przykładowo, cztery miesiące temu wykonaliście tłumaczenie na rzecz jakiejś agencji tłumaczeniowej i teraz zainkasujecie zysk. Może być tak, że dostaniecie dodatkowe zlecenie, jakiś dodatkowy zarobek albo dowiecie się na przykład o premii uznaniowej. Być może też dla części osób z przeszłości właśnie w finansach pojawi się jakiś mężczyzna, którego już znacie. To może być ktoś z poprzedniego życia zawodowego, to może być znajomy, to może być ktoś z rodziny. Natomiast właśnie w takim typie króla buław i taka osoba też być może jakieś oferty tutaj Wam zapośredniczy. Zapośredniczy Wam czy to zlecenie, czy być może ofertę pracy z potencjalnie lepszym wynagrodzeniem.
I ten koniec marca może wnosić dla wodników właśnie jakieś docenienie. Być może tutaj dostaniecie właściwą premię, właściwe wynagrodzenie w wyższej wysokości, ale też wodniki mogą chcieć dedykować swoje ciężko bądź lekko zarobione pieniądze na siebie, na rozpieszczanie siebie, na swoje przyjemności. Tutaj możecie, kochani, mieć taką tendencję do dogadzania sobie i do dedykowania środków na siebie, być może też na jakiś aspekt powiązany z obszarem wizualnym i zdrowotnym. Tak to, kochani, dla Was wygląda i spójrzmy na wyzwania. Rydwan, siódemka monet, trójka kielichów. W wyzwaniach dla wodników na marzec jest taki scenariusz, że kochani, gdybyście chcieli wyruszać w jakąś podróż, gdzieś się przemieszczać, to mogą być opóźnienia. I to się może różnie manifestować, bo być może będzie tak, że Wasz środek transportu, czy to autobus, czy pociąg, czy samolot, będzie opóźniony. A może być tak, że to Wasz własny pojazd nie będzie chciał odpalić i w ogóle tutaj kwestie związane z pojazdem mogą być problematyczne. Natomiast całościowo coś w podróżach może się opóźniać i przeciągać. Ponadto też z tego układu kart w wyzwaniach i z całego tego rozkładu wynika, że w marcu dla wodników pewne kwestie mogą zabierać więcej czasu niż wodniki by chciały. Bo patrząc na te karty mam takie poczucie, że wodniki mogłyby chcieć pewne kwestie po prostu ciachnąć, załatwić i mieć je z głowy. Tymczasem może być tak, że pewne sprawy będą się ciągnąć. Może to wynikać zarówno z terminów umownych, administracyjnych, jak i po prostu ze zbiegu okoliczności. Natomiast to, że coś się w czasie będzie przeciągać, może być dla Was, kochani, problematyczne i tutaj karty polecałyby po prostu zachowanie spokoju i wykazywanie się cierpliwością. I też karty zachęcają wodniki do wpuszczenia w marcu do swojego pola takiej energii, być może pewnej beztroski, pewnej radości, po to, żeby być może szybciej płynął Wam ten czas, po to być może, żeby przełamać trochę też tutaj te trudniejsze karty trójki mieczy, piątki czy piątki kielichów. Ale też, kochani, gdybyście właśnie byli na jakichś imprezach okolicznościowych, to uważajcie z alkoholem i z używkami. Też po to, żebyście się na drugi dzień dobrze czuli i żebyście to nie wy sami byli przyczyną waszych opóźnień w podróży. Tak, kochani, dla Was te karty wyglądają. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tej prognozy i jak zawsze mam nadzieję, że znaleźliście tutaj coś dla siebie. Jeśli tak, to dajcie proszę łapkę w górę, zostawcie suba, zostawcie komentarz dla zasięgów. Jeżeli macie ochotę, to podzielcie się tym, jak Wam się ta prognoza bądź poprzednia zmaterializowała.
Natomiast gdyby wołał Was rozkład indywidualny, czy to urodzinowy, czy partnerski, czy na pracę, czy na finanse, to zapraszam do kontaktu przez moją stronę internetową w w w kropka pani od tarota kropka p l. Tam jest pełna oferta, tam też można się ze mną kontaktować w celu uzgodnienia właściwego pytania, jeżeli nie do końca wiecie, jak to ująć. Tymczasem jeszcze raz dzięki i do usłyszenia.